No. Dobra.
Ej. Kto zagłosował na mnie?
Nie wiem.
Ej, zobaczymy, jak twój tam live idzie.
No jakoś idzie. A.
Na pewno nie dostałam wywalone, to jest okej. Dobra.
Został wywalony, wiesz?
Możesz sprawdzić, kto jest impostorem?
Nie, nie mogę. Nie da się tak.
Ale kto to zrobił?
Wolny.
On stał tam cały czas.
Na wolnego. Dobra. O, siema, widzowie. Na razie jest taki ekran, bo tylko w lobby pokazuje. Mm. Dobra. No. Dawaj, głosuj. Ty umiesz głosować w ogóle?
Dobra, zagłosujemy na Elo.
Na wolnego.
Na Elo.
O. Najwięcej głosów było na Rose'a.
Jest impostorem. Uch, dobra, jeden impostor z głowy. Taski rób, okej?
Się chce zrobić, tylko on zawsze musi idealnie ten guzik kliknąć.
Mam jakieś w adminie? Nie, w adminie nie mam tasków. Na mapie sobie sprawdzę. Dobra, Upper Emergency.
Zabił mnie, brązowy.
Brązowy jest, okej. Dobra.
Na brązowego.
Oh my god. Hey, he's my god too. What do you think of this dog?
Ta szyszka GG.
Labrador?
What are you doing in our class?
Wiem, wiem.
You're old. Are you stupid or something?
Hurts, don't it?
Ej, wyłącz to!
All right.
Co wyłącz?
Bo mam twojego streama włączonego. Dobra, jest okej.
Na szyszka GG.
Chyba, że to był Snapshifter.
Nie, to była szyszka GG.
Ale Snapshifter to jest taki impostor, który może się zmieniać w innych graczy.
Dokładnie.
No, jest impostorem. Czyli Snapshiftera nie było. Play again. O, dobra. Fioletowy to jest Limisiek. Kik.
Dobra, start? Okej. Dobra. Może zmienię mapę za chwilę.
Za chwilę, dokładnie. Uuu, crewmate.
Ja pidole, znowu zapomniałem.
Ale co zapomniałeś?
No, jakbym miał impostora, to bym się zagapił. I bym, bo wiesz, jak wygląda mój stream, że włączam takie coś, że Among Us ten z widzami. Dobra, Zaniole Krówej. Dobra,
Dead body was reported. Ja am a scientist.
Zaniwady Kruwet. To ten, który ma 60 level. Na niego powiedz. Bo ja nie żyję. Czekaj. Ja już chyba kończyć muszę live'a.